Praca magisterska, część czwarta, ankieta, przygotowanie danych do analizy statystycznej. W poprzednim filmie pokazałem, w jaki sposób przekształcić tekstowe odpowiedzi respondentów na postać liczbową. Nie zawsze jest to konieczne, co zademonstruję na przykładzie kobiet i mężczyzn. W dalszej części filmu pokażę, jak ze zgromadzonych danych uzyskać bardzo szybko podstawowe informacje oraz jak przygotować dane do analizy w programie statystycznym. Tylko taka analiza pozwala na przyjęcie lub odrzucenie hipotez. Aby nie komplikować wywodu, posłużę się odpowiedziami tylko na trzy pytania ankietowe. W celu przeprowadzenia prostego sortowania danych najlepiej posłużyć się filtrem. W tym celu zaznaczam obszar danych z pominięciem liczby porządkowej. Przechodzę na kartę Dane i wybieram Filtruj. Pojawiły się symbole filtrowania. Poniżej zamieściłem pola, w których chcę zgromadzić podstawowe informacje. Informacje mogą być obliczane oraz odczytywane po przefiltrowaniu danych. Część informacji wyliczę na podstawie zgromadzonych tutaj danych. Liczenie kobiet i mężczyzn. Jeżeli zachodzi konieczność zliczenia identycznych wyrażeń tekstowych, w tym wypadku liter K i M, można się posłużyć funkcją licz jeżeli. Wklikuję się w odpowiednią komórkę, zaznaczam odpowiedni obszar, mogę kliknąć na ostatniej komórce w kolumnie, przejść do pierwszej komórki i z shiftem na niej kliknąć. W ten sposób zaznaczyłem cały obszar danych. Teraz w funkcji wpisuję jedynie kryterium, którego poszukuję. W tym wypadku będzie to literka K w cudzysłowie. Po zamknięciu nawiasu naciskam Enter. Liczba kobiet to trzydzieści cztery. W podobny sposób zliczam liczbę mężczyzn. Zaznaczam kolumnę, podaję kryterium poszukiwań i naciskam Enter. Mężczyźni zostali policzeni. Za pomocą funkcji licz jeżeli odszukuję także liczbę osób niepalących i palących oraz nieznających i znających konsekwencje. W funkcji tej, gdy nie operujemy na wartościach tekstowych, poszukiwana liczba nie jest umieszczana w cudzysłowie.
Filtrowanie. Osadzony w kolumnach mechanizm filtrujący pozwala na bardzo szybkie sortowanie danych. Na przykład chcę znaleźć wszystkie niepalące kobiety. Wybieram kajak kobiety i zero odpowiadające niepaleniu. Teraz łatwo można policzyć wszystkie niepalące kobiety. Nie zawsze jednak ręczne liczenie jest możliwe. W przypadku filtrowania nie można zastosować zwykłego dodawania, albowiem suma będzie obejmowała także ukryte komórki. Ze względu na fakt, iż analizie mogą podlegać wyłącznie w pełni wypełnione ankiety, można skorzystać z funkcji sumy częściowe. W starszych wersjach Excela sumy pośrednie wraz z parametrem sto trzy, czyli ile niepustych. Usunę filtrowanie i wpiszę odpowiednią funkcję. Parametr sto trzy ile niepustych oraz zakres i naciskam Enter. Funkcję kopiuję do sąsiednich komórek. Jak widać, liczba respondentów to siedemdziesiąt. Wpisuję w odpowiednie pole. Teraz odnajdę liczbę palących kobiet. Wybieram kajak kobiety. Palący to jeden. Liczba palących kobiet to dwadzieścia trzy. Spróbuję odszukać liczbę palących mężczyzn nie znających konsekwencji. Palących pozostawiam. Nie znających konsekwencji to zero. Wybieram mężczyzn. W podobny sposób odnajduję pozostałe wartości. Wykonuję pozostałe obliczenia. Dodam palaczy, kobiety i mężczyzn.
plus i naciskam Enter. Dodam niepalących, znak równości, niepalące kobiety plus niepalący mężczyźni, Enter. Obliczę liczbę palaczy w populacji. Znak równości, liczba palaczy dzielona przez wielkość populacji razy sto. Obliczam niepalących w populacji. Znak równości, niepalący dzieleni przez wielkość populacji razy sto. Obliczam procent palących kobiet. Równa się liczba palących kobiet dzielona przez liczbę kobiet razy sto. Procent palących mężczyzn równa się palący mężczyźni, liczba mężczyzn razy sto. Przygotowanie danych do analizy statystycznej. Z hipotezy do pierwszego problemu szczegółowego wynika konieczność porównania poziomu wiedzy kobiet i mężczyzn. W tym celu wybieram kobiety i kopiuję wszystkie odpowiedzi dotyczące poziomu wiedzy. Przechodzę do uprzednio utworzonego arkusza odpowiadającego hipotezie pierwszej i wklejam odpowiedzi kobiet bez formatowania. Usuwam zaznaczenie naciskając Escape. Wybieram mężczyzn, zaznaczam ich odpowiedzi, kopiuję i wklejam bez formatowania. Zapisuję arkusz. Podobnie postąpię z hipotezą czwartą. Zestawię odpowiedzi na temat wiedzy osób niepalących i palących. Wybieram niepalących i kopiuję ich odpowiedzi. Wklejam do odpowiedniego arkusza.
Naciskam Escape. Wybieram odpowiedzi osób palących. Zaznaczam je. Kopiuję i wklejam. W podobny sposób można przygotowywać dane odpowiadające kolejnym hipotezom. Przygotowuję dane do weryfikacji hipotezy drugiej, czyli szukam związku między płcią uczniów a zainteresowaniem promowaniem nikotynizmu w mass mediach. Zaznaczam kobiety i kopiuję ich odpowiedzi. Przechodzę do odpowiedniego arkusza i wklejam same wartości. Escape. Wybieram mężczyzn. Zaznaczam ich odpowiedzi, kopiuję i wklejam tylko wartości. Przygotowane w ten sposób arkusze Excela można wczytać do programu statystycznego, na przykład Statistiki lub S P S S-a.